Michał Szczerba może mieć poważne problemy. Były premier Mateusz Morawiecki oraz były szef Narodowej Agencji Rezerw Strategicznych pozywają Szczerbę za jego słowa, które padły na antenie R M F F M, za jego oskarżenia w, w kierunku wysłane w kierunku Mateusza Morawieckiego i byłego szefa Narodowej Agencji Rezerw Strategicznych. Czy Szczerba zapłaci? Czy Szczerba, jak Szczerba będzie się tłumaczył? O tym w nowym materiale. Zapraszam na analizę polityczną. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze proszę o trzy rzeczy. O łapkę w górę, o komentarz dla zasięgu i o subskrypcję, bo te subskrypcje są bardzo ważne. Marzy nam się, żeby do końca roku wbić sto tysięcy subskrypcji. Mamy nadzieję, że po tych gorszych dniach sierpniowych, gdzie i tak naprawdę nie jest u nas źle, wrócimy na normalne tory <laughs> pracy z normalnym poziomem wyświetleń. Musi wrócić po prostu pełna polityka do życia. Posłowie muszą wrócić z tych wakacji sejmowych, które mają, ale, ale sezon ogórkowy mimo wszystko dostarcza nam wielu ciekawych rzeczy, ponieważ mm, mecenas Bartosz Lewandowski, ten sam prawnik, który reprezentuje pana doktora, byłego wiceministra sprawiedliwości, posła suwerennej Polski Marcina Romanowskiego, poinformował w mediach społecznościowych, że szykuje się pozew przeciwko Michałowi Szczerbie. Pozywają Michała Szczerbę były premier Mateusz Morawiecki oraz były szef Narodowej Agencji Rezerw Strategicznych Michał Kuczmierowski. Chodzi o słowa Michała Szczerby, które padły na antenie R M F F M i dotyczą afer w kancelarii premiera, w, w, w Agencji Rezerw Strategicznych. Ta cała sprawa ma związek między innymi, pamiętacie, była taka afera jeszcze w czerwcu związana z firmą Retisbet i z przetargami w Narodowym Centrum, Narodowej Agencji Rezerw Strategicznych, to kupowanie respiratorów, że ta firma Retisbet nie miała prawa tego kupować, a inni mówią, że miała, że, to, że tam były duże kwoty i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, co na antenie R M F F M powiedział Michał Szczerba, bo to są ważne słowa. Bo Lewandowski mówi tak: drogo pana będzie kosztować, panie Szczerba, to pięćdziesiąt pięć sekund. Zobaczcie.
I także to jest wątek Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych. Ta nazwa jeszcze w tej rozmowie nie padła. Tam też są kolejne aresztowania. Dyrektorka z rządowego, Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych została również aresztowana na e, tymczasowo.
Panie,
Problem jest, wie pan jaki? Że ludzie Morawieckiego uciekli za granicę. Tak jak dyrektor N C B R-u e, od momentu zwolnienia po mojej kontroli z posłem Jońskim wyjechał do Szwajcarii i nie pojawił się w Polsce i nie jest dostępny dla prokuratury.
panie pośle.
Tak samo Michał Kuczmierowski, czyli prezes Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych, wiemy, że przebywa w części tureckiej Cypru i też to jest tajemnica, o której, na tajemnica, tajemnica, która już nie jest tajemnicą, bo, bo o tym mówi, mówi cała, cała agencja, unika przesłuchania, unika organów ścigania, unika możliwości również prawdopodobnie obciążenia Morawieckiego, Morawieckiego, Dworczyka i tych wszystkich, którzy pociągali za, śród, za, za sznurki w tej agencji rządowej.
Jak zareagował na to yy, mecenas Bartosz Lewandowski? Tak jak mówiłem, poinformował w mediach społecznościowych, że Szczerba będzie pozwany przez Mateusza Morawieckiego i Michała Kuczmierowskiego. I pisze tak. Premier Mateusz Morawiecki, były prezes Rządowej Agencji Rezerw Strategicznych Michał Kuczmierowski pozywają pana za naruszenie ich dóbr osobistych i będą domagać się między innymi przeprosin w różnych miejscach na pana koszty i kwoty stu tysięcy złotych zadośćuczynienia na cel społeczny, przekazał adwokat. Lewandowski przyznał, iż nie wie, skąd Szczerba ma informację, że ludzie Morawieckiego uciekają za granicę i że Michał Kuczmierowski unika przesłuchania, unika organów ścigania, ale ja tu podkreślił, jest to kompletna nieprawda i do tego łatwa do wykazania dokumentami. Lewandowski pisze tak: proszę zapoznać się z nimi, jak otrzyma pan już pozew, który dzisiaj został złożony w Sądzie Okręgowym w Warszawie. I ja naprawdę mam nadzieję, że ta sprawa będzie bardzo dobrze przedstawiona opinii publicznej i będziemy mogli ją oglądać. Dlaczego? Ponieważ ja mam już podziurki w nosie tego obrzucania wszystkich oskarżeniami bezpodstawnymi. Ja komentując tutaj politykę dla państwa, czy komentując ją w sieci, w mediach społecznościowych, trzy razy zastanawiam się nad tym, co mówię. Żeby nikogo nie nazwać złodziejem, żeby nikogo nie nazwać kłamcą, żeby nikogo nie nazwać oszustem. To są bardzo ważne sprawy. Nie można po prostu strzelać jak po prostu z karabinu takimi ciężkimi oskarżeniami. To jest pomawianie kogoś. Nie wolno tego robić. A politycy po prostu zaczęli to robić nagminnie. Oszuści, złodzieje, ten kradł, tamten kradł, ukradli. Należą do zorganizowanej grupy przestępczej. Co to ma być do licha? Kiedy ja, malut, malutki publicysta, kiedy ja bym coś takiego zrobił i nazwałbym wprost tego czy innego polityka oszustem, kłamcą albo złodziejem, miałbym od razu pozew, musiałbym się tłumaczyć i jeszcze pewnie bym przegrał w sądzie. I bym nie obronił się wolnością słowa. A politycy uważają, że można obrzucać każdego takim najcięższym i najbardziej śmierdzącym błotem, bagnem, jak z obory i nic. I oby, I oby tutaj pan Szczerba oberwał. Pan Szczerba, który niczym dobrym sobie nie zasłużył. I Szczerba tak, przegrał już z Danielem Obajtkiem sprawę dotyczącą jego siłowego doprowadzenia na komisję śledczą. Pamiętacie, słynna sprawa tuż przed wyborami do Parlamentu Europejskiego, w których startował Szczerba. Przegrał to. Obajtek zapłacił karę trzech tysięcy złotych, ale sąd uznał, że nie musi być doprowadzony siłą.
Przegrał z Jarosławem Kaczyńskim, bo też chciał Szczerba kary za niestawiennictwo przed komisją dla Jarosława Kaczyńskiego w tym samym czasie, przed wyborami do Parlamentu Europejskiego, przypomnę, w których Szczerba startował. Sąd uznał, że tu się nie należy kara porządkowa za to, że Kaczyński się nie stawił, bo robił coś innego. Być może Szczerba teraz przegra z Morawieckim i z Kuczmierowskim. Ja przepraszam, bo Rządowa Agencja Rezerw Strategicznych, ja tam dwa razy powiedziałem Narodowa Agencja Rezerw Strategicznych, ale to wiadomo, o co chodzi, to jest jedno i to samo. I mam nadzieję, że ta sprawa potoczy się zgodnie z tym, jaka jest prawda. Będziemy ją oczywiście tutaj na kanale Analiza Polityczna obserwować. Do zobaczenia.